Rząd wróci do wszelkiego rodzaju projektów, które będą wzmacniały niemiecką gospodarkę kosztem polskiej. Ta ustawa, projekt ustawy Lex Gazprom, bo tak go nazywam, to jest ustawa, która uderza w interesy Orlenu, który dzisiaj sprowadza najwięcej gazu i mamy tutaj suwerenność energetyczną, jeżeli chodzi o możliwości kontraktowania. A rząd Tuska oczywiście chce, tak jak Niemcy, doprowadzić do tego, że rezerwy gazu dla Polski na wypadek na przykład kryzysu można przechowywać swobodnie za granicą, na przykład w Niemczech. Tam może być oczywiście przechowywane w postaci rosyjskiego gazu, bo Niemcy sobie świetnie handlują dzisiaj z Francuzami rosyjskim gazem, o czym warto pamiętać. I przede wszystkim Donald Tusk chce wpuścić, tak jak za czasów pierwszej Platformy, mnóstwo dziwnych pośredników handlujących gazem ze spółkami Skarbu Państwa. My to, co zrobiliśmy, kiedy wygraliśmy wybory, a wiem to, bo byłem wiceprezesem PGNiG SA, to wszystkich tych pośredników, te firmy krzaki, które zamiast PGNiG ówczesnego, a dzisiaj Orlenu, stawały kontraktowo pomiędzy spółkami Skarbu Państwa a dostawcami gazu ziemnego po to, żeby zarabiać krocie, wyeliminowaliśmy. To były najczęściej firmy podstawiane, jakieś takie małe, za którymi najczęściej stały w mojej ocenie rosyjskie interesy. No i proszę zobaczyć, że Tusk się przestraszył tego, że za szybko zechciał, można powiedzieć, otwierać Polskę na możliwość sprowadzania jeszcze większej ilości rosyjskiego gazu, bo pamiętajmy, że Tusk do dnia dzisiejszego ponosi odpowiedzialność, że w roku 2024 Polska stała się jednym z największych importerów rosyjskiego gazu pod postacią nawozów azotowych. Azoty padają, bo Tusk zalał Polskę azotami, zalał Polskę nawozami z Rosji i z Białorusi. No, rekordowy w trzeciej RP wynik. No to jest dramat. No.